Na początku było po prostu pozornie niewinna wizyta mojego chrześniaka, ale kiedy mnie dotknął, obudził uczucia, o których nigdy nie marzyłam, że poczuję. W wieku 59 lat myślałem, że ta pasja to już przeszłość, dopóki Renato nie pokazał mi, że jest inaczej. To, co zaczęło się jako rodzinna chwila w Toruniu, pięknym średniowiecznym mieście Polski, przerodziło się w niebezpieczny taniec pożądania. Teraz jestem rozdarty pomiędzy zasadami, których zawsze przestrzegaliśmy, a uczuciem, którego nigdy nie myślałem, że doświadczę. Była ciepła letnia noc w Toruniu, jego brukowane uliczki skąpane w złotym świetle zachodu słońca, kiedy odwiedził mnie mój siostrzeniec Renato. Właśnie skończył 20 lat, był pełen młodości i zaraźliwego uśmiechu, dzięki któremu nawet najzwyklejsze chwile ożywały o wiele bardziej. Ja, mając 59 lat, przyzwyczaiłem się już do spokojnego życia, jakie prowadzę samotnie w starym domu w pobliżu Praca do Mercado Velho. Czasami cisza w moim życiu przynosiła mi spokój, ale czasami budziła we mnie pragnienie czegoś, czego nie potrafiłem zidentyfikować. Kiedy przygotowywał dla nas prosty obiad, poczułam, że w powietrzu unosi się coś innego. Tej nocy była między nami energia, której nie mogłam zignorować. Toruń ze swoim historycznym urokiem i gotyckimi budynkami wydawał się idealnym miejscem na coś wyjątkowego, ale to, co miało nastąpić, było nieoczekiwane. Renato zawsze był dla mnie bardziej synem niż chrześniakiem. Już od małego stworzyliśmy więź, która z biegiem lat stawała się coraz silniejsza. Kiedy przybył do mojego domu, przywożąc ze sobą swoją młodzieńczą energię i ciepły uśmiech, poczułam, jak zalewa mnie fala radości. Wieczór spędziliśmy rozmawiając o rodzinnych wspomnieniach, starych historiach, na tle cichej katedry Święta Jana i rzeki Wisły. W powietrzu czuć było lekkość, ale także niewidzialne napięcie, do którego żadne z nas nie chciało przyznać się. Po obiedzie usiedliśmy w salonie, gdzie odsłonięte ceglane ściany zdawały się opowiadać historię z minionych wieków. Między nami panowała komfortowa cisza, ale napięcie zaczynało rosnąć, jakby coś miało się wydarzyć. Gdy słońce całkowicie zaszło, miękkie światło polskiej nocy oświetliło pokój i nagle zauważyłem, że Renato patrzył na mnie w inny sposób. Dreszcz przebiegł mi po plecach. Czy mógł widzieć mnie inaczej? Pomyślałam, próbując otrząsnąć się z tej myśli. Ale przyspieszone bicie mojego serca zdradziło mnie, gdy nasze oczy się spotkały. Z każdym śmiechem dystans między nami zdawał się zmniejszać. Byłam świadoma jego ciepła obok mnie i sposobu, w jaki jego ramię dotknęło mojego. Rozmowa, która zaczęła się od niechcenia, pogłębiła się i rozmawialiśmy o przyszłości, obawach i żalach.
Wieże Torunia były niemymi świadkami połączenia, które dla mnie wykraczało poza więzi rodzinne, a jednocześnie przerażało i podniecało. Nagle Renato pochylił się bliżej i poczułam zapach jego perfum, drzewnej mieszanki z przyprawami, która kontrastowała ze świeżym powietrzem polskiej nocy. Moje serce zabiło mocniej, gdy powiedział cicho, niemal szeptem: Matko chrzestna, zawsze byłaś moją największą inspiracją. Twoja dusza jest taka piękna i podziwiam cię bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. Jego słowa poruszyły coś głęboko we mnie. Poczułam się ważna, ale też zdezorientowana. Czy naprawdę byłam tylko obiektem jego podziwu? Patrzymy głęboko w siebie i przez chwilę ciężar ciszy między nami był miażdżący. Pokój, który wcześniej był gościnnym schronieniem, teraz wydawał się zbyt mały, aby pomieścić intensywność tego, co się działo. Odsunął się lekko, a blask w jego oczach był intensywny, ale teraz pomdrugeszany z niepewnością. Poczułam zamieszanie w jego umyśle, to samo, które zdominowało moje. Moje ciało wołało o coś, co umysł próbował odrzucić. Nie musisz teraz nic mówić, kontynuował niskim, pełnym emocji głosem. Ale musiałem być z tobą szczery. Nie mogę już ukrywać tego, co czuję. Leżałam nieruchomo, a serce biło mi w piersi zbyt szybko. Słyszałem na zewnątrz stłumiony odgłos toruńskich ulic, turystów spacerujących po kamiennych chodnikach, zupełnie nieświadomych emocjonalnego zamieszania panującego wewnątrz tego domu. Miasto, zawsze pełne historii i tradycji, teraz zdawało się kontrastować z chęcią łamania wszelkich norm. Renato, ja nie wiem, co powiedzieć. Mój głos był drżący. Byłem zagubiony pomiędzy przeszłością a teraźniejszością, pomiędzy tym, czym zawsze byłem, a tym, czym się w tej chwili stawałem. Wspomnienia chłopca, którego dorastałam, zmieszały się z obrazem mężczyzny siedzącego przede mną. Jak doszło do tego momentu? On wstał i w nerwowym geście przeczesał dłonią włosy. Wiem, że to skomplikowane, matko chrzestna. Ale to nie zmienia tego, co do ciebie czuję. Wiem, że to niewłaściwe. Wiem, co ludzie by powiedzieli. Ale nie mogę ignorować tego, co tu jest. Wskazał na swoją klatkę piersiową, a jego wzrok wyostrzył się. Był całkowicie bezbronny i tyle poruszył mnie głęboko. Zdawałem sobie sprawę, jak ryzykowne byłoby to zrobić, świadomy konsekwencji, jakie moglibyśmy ponieść, gdyby ktoś się o tym dowiedział. Ale jednocześnie było coś wyzwalającego w idei odłożenia na bok wszelkich oczekiwań i doświadczenia czegoś tak autentycznego i instynktownego. Nie rozumiesz, Renato, zacząłem, próbując znaleźć odpowiednie słowa. Nie chodzi tylko o to, co myślą inni ludzie. Chodzi o to, co to oznacza dla nas, dla naszej rodziny. Słowo rodzina odbiło się echem w pomieszczeniu. To, co mieliśmy zrobić, mogło zniszczyć wszystko, co znaliśmy.
Przysunął się jeszcze bliżej, jego oczy były utkwione w moich, a jego oddech nieco przyspieszył. Wiem, że to skomplikowane. Ale to, co do ciebie czuję, nie umniejsza tego, kim jesteśmy. To po prostu coś więcej. Postrzegam cię jako niesamowitą osobę, poza tym, że jesteś moją matką chrzestną. W kąciku jego oka zaczęła kręcić się łza. To była walka rozumu z pragnieniami. Pomiędzy strachem przed utratą kontroli a pokusą oddania się czemuś, co sprawiło, że poczułem, że żyję w sposób, jakiego nie doświadczyłem od długiego czasu. Ale potem wróciło wspomnienie mojego życia sprzed tej chwili, wybory, których dokonałem, ścieżki, którymi podążałem. Wszystko mnie tu sprowadziło. A teraz, co bym zrobił? Głos mi się załamał i w tej sekundzie wiedziałam, że jestem o krok od decyzji, która wszystko zmieni. Ciężar wyboru ciążył mi na piersi i wiedziałam, że niezależnie od mojej odpowiedzi, po tej nocy nic nie będzie takie samo. Cisza była prawie nie do zniesienia, ale niosła ze sobą także jasność. Przymknęłam na chwilę oczy, wdychając zapach starego drewna domu zmieszanego z perfumami Renatą, delikatny wietrzyk wpadający przez okno i odległy szmer Wisły. Kiedy ponownie otworzyłam oczy, jego wzrok był wyczekujący, napięty. Potrzebuję więcej czasu, powiedział w końcu niskim głosem. To jest za duże. Nie możemy po prostu zignorować, co to oznacza. Ale nie mam zamiaru kłamać, Renatą. Żywię do ciebie uczucia. Po prostu muszę zrozumieć, co to naprawdę jest, co to jest. Oznacza dla nas obojga. On skinął głową, jego oczy były utkwione w moich. Rozumiem, matko chrzestna. Dam ci tyle czasu, ile potrzebujesz. Po prostu nie chcę stracić naszej więzi. Wstał, żeby wyjść i przez chwilę poczułem potrzebę, żeby go zawołać, nie pozwolić mu odejść. Wiedziałem jednak, że potrzebuję tego czasu, aby wszystko przetworzyć. Gdy tylko odszedł, w końcu dopadł mnie ciężar nocy i odpowiedzialność za to, co się wydarzyło, spadła na mnie jak cicha burza. Sam w pokoju czułem się, jakbym znajdował się nad krawędzią przepaści, gdzie następny krok może wrzucić mnie w coś nieznanego i głębokiego lub przywrócić mnie do bezpieczeństwa poprzedniego życia. Teraz pozostawała tylko kwestia podjęcia decyzji, którą ścieżką chcę podążać, poddając się bez strachu lub uciekając tak daleko, jak tylko się da. Subskrybuj kanał, skomentuj i udostępnij ten film.